Cześć, cześć moi drodzy, witam się z Wami serdecznie. Co mamy dzisiaj? 24 marca. Boże, gdzie Ty, Judy, byłaś, że Cię nie było? <laughs> Moi drodzy, są sprawy ważniejsze i mniej ważniejsze. Jest normalne, <clears throat> wybaczcie, życie. Dom, dzieci, rodzina. Żyjemy nie tylko w świecie internetu, ale też w takim, wiecie, normalnym życiu, realnym, że się tak wyrażę, wśród ludzi, przyjaciół, rodziny i znajomych, sąsiadów itp., itp. Także zachęcam wszystkich do korzystania z normalnego życia, nie tylko z internetowego. <laughs> Moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z dekoracją mojego balkonu, który już udekorowałam i Wy to za chwilę zobaczycie. W takim przyspieszonym tempie, bo po prostu czas mnie gonił. Dzisiaj mam też trochę, chcę zrobić chlebki i tak dalej, i tak dalej, tortilki, jak ja to mówię, dla dzieciaków i obiad za niedługo będę musiała też odebrać dzieci, ale stwierdziłam, że już dawno się nie nagrywałam i muszę coś tutaj dla Was nagrać. Także u nas wszystko, moi drodzy, w porządku, jak najbardziej. Właśnie rozmawiałam niedawno z babcią i żeśmy planowały właśnie coś tam z babcią. <laughs> Zobaczcie też niedługo, jak wszystko wypali. Czekamy na pewne informacje, które jeśli wszystko się uda, trzymajcie kciuki za to, czego jeszcze nie wiecie, a może się dowiecie później, jak się wszystko uda oczywiście. I to po prostu trzymajcie za nas kciuki. A na pewno zobaczycie później, o co mi chodziło. Tak, moi drodzy, muszę jeszcze wytrzeć stół, bo tam widzę pokruszono tych dekoracji. Nie wszędzie udekorowałam dekoracjami, tylko właśnie balkon taką girlandą jakby wiosenną i jajeczkami, tak jak w zeszłym roku, takimi zwisającymi na żyłkach. Ja tu mam jeszcze ramazanowe dekoracje, więc nie chciałam tak tego wszystkiego mieszać. Ciocia też udekorowała swoje krzaczki, tam sąsiedzi mają też udekorowane krzaczki jajkami, więc dzieciaki już mnie cisły, <laughs> żeby udekorować balkon. Także mamy to. Mam dla Was dobre wieści, bo wiem, że od czasu do czasu się mnie pytacie, czy nasza sąsiadka z góry się przeprowadza. I w zeszłym roku miała się przeprowadzić w październiku i do tego nie doszło. Nie wiem, co tam było, nie wnikam dalej. Wiem, że jest teraz sądownie zatwierdzone, że musi się wyprowadzić do końca kwietnia. Jeśli nie, to 8 maja dostanie eksmisję i po prostu wyrzucą ją tak, jak stoi, na ulicę. <clears throat> Czy mi szkoda? Jako człowieka jest mi jej szkoda, moi drodzy. No bo wiadomo, no to jest człowiek i pomimo tam jakichś swoich błędów i niebłędów i antysocjalnego życia, no jakoś mi zawsze było gdzieś tam szkoda. Ale nie szkoda mi tego, że muszę codziennie wąchać tego obrzydliwego smrodu na korytarzu, bo był jej tydzień wystawienia śmieci, wystawiła je, ale od paru dni już stoją i nie wsadziła tych kubów z powrotem do, wiecie, do takiego pomieszczenia. I stoją, a oprócz tego na korytarzu od 3 dni stoją śmieci, tak śmierdzą i tyle jest much, że po prostu nie da się wytrzymać. I to już jest któryś raz z kolei. <laughs> Więc Boże, dziękuję Boże, że ona się stąd wyprowadzi, bo my naprawdę mamy tutaj bardzo fajną społeczność.
Bardzo fajnych sąsiadów. Ci ode mnie z góry się wyprowadza za niedługo. A u mojej sąsiadki Alony z góry się młodzi wyprowadzili, wynajęli sobie domek, bo mają pieski i po prostu chcieli mieć ogródek, więc mamy dwa mieszkania wolne. I właśnie pani z ratusza się nas zapytała, czy mamy kogoś znajomego, kto by chciał przyjść tutaj na te mieszkania, żeby zaś nam nie wsadziła jakiegoś niemiłego lokatora, <laughs> o to jej chodziło. Więc no nie, ja na razie nie przychodzi mi nikt do głowy, tym bardziej, że te u góry mieszkania mają tylko dwie sypialnie, salon, kuchnia, łazienka, przedpokój i tam są spady. Fajne mieszkanie, no ale wiadomo, jest mniejsze, mniej się też płaci, ale no taką parę na przykład, albo parę z jednym dzieckiem, czy tam z dwójką maksymalnie, to jest ok. No, także moi drodzy, teraz Was będę zapraszać do oglądania moich dekoracji. Oczywiście ja musiałam pogadać z sąsiadami jeszcze na dole, tam wiecie, w przyspieszonym tempie zobaczycie, że z kimś tam rozmawiam. Bo żeśmy planowali, że jak się już ta sąsiadka z góry wyprowadzi, to robimy wspólnego grilla. <laughs> To będzie fajnie. No, będzie fajnie. Coś jeszcze miałam Wam, moi drodzy, powiedzieć? Chyba nie mam takich nowości. Znaczy, dużo się dzieje w naszym życiu ostatnim czasem. Dużo zmian jest planowanych i planujemy, ale to się dowiecie wszystkiego. Ja wiem, że ostatnio coś tam kuleje z tymi, ale uwierzcie mi, że jestem tak pochłonięta normalnym, rzeczywistym życiem, między ludźmi, między znajomymi, między przyjaciółmi, że nie chcę latać jak wariatka z tym telefonem i wszystkich kręcić i na ten. Mamy czas taki wspólny. Ostatnio byłam też z Aloną na urodzinach u takiej naszej koleżanki z Rumunii. Też ją znam bardzo dobrze, żeśmy już raz były też zjeść razem i zaprosiła nas na urodziny, więc kupiłyśmy jej właśnie bon podarunkowy, kwiaty i też się nagrywam. Mam jakieś zdjęcie, to Wam tutaj wrzucę. Z tego względu, że no cieszę się, że mam realne życie, mam tych realnych znajomych, nie tylko, wiecie, takich, co kiedyś miałam, tylko internetowych znajomych. Chociaż mam taką moją kochaną Anię, turecką oliwkę, którą już się widziałyśmy, planujemy następne wypady. No i codziennie utrzymujemy kontakt, ona jest dla mnie jak siostra i mogę jej zawsze zaufać, mogę zawsze jej się zwierzyć i ona również mi. I to jest taka fajna przyjaźń właśnie internetowa. Przez internet żeśmy się poznały, ale żeśmy się widziały w realnym życiu. I planujemy się zobaczyć jeszcze. <laughs> Tak, moi drodzy, tyle. Także ja mówię, gdzieś tam mnie pewnie widzicie online też na Instagramie, bo dużo wrzucam, też tam dużo wrzucam. No, na Instagramie to wystarczy, wiecie, chwila, klikasz i wrzucasz. To nie jest tak jak z nagrywaniem filmów. Dobra, moi drodzy, nie przeciągajmy. Jeszcze tydzień został postu, jeszcze Wam tylko tyle powiem.
Więc w przyszłym tygodniu, w niedzielę już będzie wielkie święto i tak dalej. Dziewczyny sobie nakupywały sukienki już i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Także będziemy chodzić po rodzinie i pewnie, nie wiem, no zobaczymy. Może coś tam mi się też uda nagrać. Nie będę mówiła, czy nagram, czy nie, bo nie wiem. Także zapraszam Was teraz do oglądania moich dekoracji. No i widzimy się jeszcze za chwilę.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Cześć, cześć moi drodzy, witam się z Wami serdecznie z rana w środę, 20, 26 marca. Wasza pogodynka Judi z Niemiec mówi Wam, że dzisiaj jest taka pogoda, jaka jest, czyli pada deszcz, pochmurnie, w miarę ciepło, bo mamy 8 stopni. Przyjechałam przywieźć sąsiadkę, bo sąsiadce coś tam z autem się stało zaś i musiałam ją przywieźć na bilans z małym do miasta, a że trzeba czekać godzinę, to stwierdziłam, że jestem bez makijażu, a umówiłam się dzisiaj z Anią, turecką oliwką, na pogadanki i chcemy sobie jakieś tam fotki zrobić i tak dalej. I stwierdziłam, że zróbmy sobie taki challenge. Poszłam do DM-u, kupiłam kosmetyki, które mam też w domu, no ale sobie myślę, z nudów, kurczę, <laughs> będę to się z wami malować. Kupiłam gąbeczkę, wszystko jest z Essence, więc kupiłam gąbeczkę, sprawdzimy. Kupiłam bronzer, który też mam w domu, tylko nie wiem, czy ten odcień, bo zrobimy taki, wiecie, make-up na szybko. Kupiłam, to jest, moi drodzy, co to jest? Podkład nawilżający z aloesem i co? Hialuronem, dziwne <laughs> słowo. To tak, to poczekajcie, co tu jeszcze jest namazgrane, bo ja z tym moim wzrokiem. Nieskazitelne krycie, od lekkiego do średniego, bez alkoholu i perfum, przyjemne, lekkie i długotrwałe krycie. Mam już to, tylko że mam troszeczkę ciemniejszy odcień z tego i to jest z tym SPF 30, I teraz tak, nie kupiłam różu, kupiłam na usta, ale użyję też to na policzki. No wiecie, <laughs> no oglądam się jak kurde tych na ten. Kupiłam coś do brwi, chociaż w domu mam chyba ze 4 takie. I kupiłam tusz, bo jak już wszystko, to wszystko. I teraz tak, moi drodzy, starczy nam na to wszystko czasu, czy nie starczy? Otwieramy. Dobra, wypiłam dzisiaj już dwie kawy. Ej, malutka ta gąbeczka, damy radę. <laughs> Pomalujecie się z Judi. Ale nie kupiłam nic, żeby się połyskiwało. No nieważne, czymś tam pomażemy się później. Jakiegoś cienia mogłam chociaż kupić. I czekajcie, moi drodzy. No nie, no muszę drzwi otworzyć, żeby, wiecie, wymoczyć gąbkę. <laughs> Moi drodzy, gąbka podwoiła swoją objętość. No i zaczynamy. Ja się rano pokremowałam, bo ja ostatnio jestem bardzo, bardzo sucha. <laughs> A fajnie zrobić taki challenge, bo powiem wam, że no nie wiem, czy mi się to uda w ogóle, moi drodzy, ale dobra, zaczynamy. Kamera musi być tak, nie może być inaczej. Odcień na oko, bo jeden w domu mam trochę, o, powinien być dobry, jeden w domu mam trochę ciemniejszy i zawsze go tak troszeczkę mieszam z takim innym tym, ale sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. No, może sobie dobrami dam. No kurde, ta gąbka jest fajna. Ale jakie krycie będzie, <laughs> to się okaże. Boże, rzęsy. Nie wiem, czym tego ładnie jakoś oraz tego. Powiem wam, na razie ta gąbka wsiąkła wszystko, jak widzicie. Ale poprawimy. Ludzie się na mnie <laughs> patrzą, ja się maluję w samochodzie, nie. To jest dobre. No ale kto to mnie zna? Nie, moi drodzy? Co to się mnie można w aucie pomalować? No. Dobra. A powiem wam, że odcień jest ok. Ale podłożymy trochę, bo ta gąbka dużo wsiąkła, bo jest nowa. Nie, ogólnie nie paćkam nie wiadomo ile tego, ale ta gąbeczka, tak jak wam mówię, jest nowa, więc ona to wciągnęła bardziej, mi się wydaje, niż rozłożyła. Moi drodzy, co tam u was słychać? Co się u was dzieje? Jak tam wiosna? <laughs> Dajcie znać. Dajcie znać, czy tęsknicie za nami. No, ja niedługo będę chyba żyć już w końcu normalnie, bo przez ten cały ramazan powiem wam, że moje dzieci poszczą, wiem, że się o nie martwicie, ale moje dzieci nie są do tego zmuszane, chcą same pościć i Enis parę razy odpuścił, bo po prostu jest mały i dlaczego nie? Jak chce, to odpuszcza, nie to nie, nie ma jakiegoś super krycia tego, no ale dobra, nie, czego tu oczekiwać za taką cenę? Nie wiem, ile to kosztowało. Za te wszystkie kosmetyki dałam 21 euro. Czyli tak, zobaczymy ten bronzer. I dzieciaki już są na ostatnim Metku. O kurczę, o kurczę. <laughs> Moi drodzy, delikatnie. Pam, pam, pam. Pam, pam, pa, pam. <laughs> Kurde, Judi. Ja mam ostatnio bardzo dobry humor, <laughs> moi drodzy. Aż jestem w szoku. Co to się stało? No, ogólnie mam dobry. Ale ostatnim czasem się maluję pędzlem. Jakoś nie umiem teraz tą gąbką. Wciągniemy trochę policzki, żeby nie było. <laughs> Chociaż to już jest niemodne ponoć ściąganie policzka. <laughs> A tam. Jest okej. Dołożymy, jak będzie trzeba. <laughs> Bronzera. Tak, moi drodzy, tak, że dzieciaki nie są zmuszane do tego, żeby pościły czy coś tam. Wstajemy rano, robimy śniadanie. Dzisiaj rano ja wstawałam, robiłam dzieciom tak na szybko parówki o 5 rano. Dzieciaki wstały, zjadły i położyły się jeszcze, ale powiem Wam, że ja już na przykład nie śpię, bo już nie mogę. Już nie zasnę, po prostu nie zasnę. Jakiś delikatny ten dowalimy <laughs> jeszcze ten bronzer. A bo ta gąbka tak wsiąka. Mówię Wam, że ostatnio się maluję pędzlem i nie mogę się z powrotem na gąbkę przerzucić. Jakoś tak dziwnie. No dobra, zróbmy to delikatnie, nie? Także Judi się zgubiła, co miała powiedzieć dalej. Dobrze. Inny w domu mam odcień, chyba troszeczkę ciemniejszy mi się wydaje. No ale ten też jest ok. No i teraz tak, a że nie mam różu, a potrzebuję coś do ust, to sobie walniemy szmineczkę. Tylko ją trzeba szybko rozprowadzić, bo <laughs> zaraz zaschnie się. Więc ją rozprowadzimy, żeby chociaż troszeczkę było promiennie. Zobaczymy, czy sąsiadka zobaczy, że się pomalowałam. No, także nie, ta gąbka coś mnie nie satysfakcjonuje. Trzeba było pędzel wziąć, Judi, a nie gąbkę. Albo palcem to po prostu roztegować, jak myślicie. <laughs> Zaraz zobaczymy. Nie chcę sobie plam porobić. Delikatny makijaż jest ok, dobra, walniemy tak. O, tak będzie lepiej. O, i teraz troszeczkę gąbeczką. Tutaj też. I już jesteśmy na półmetku, czyli w niedzielę już jest wielkie święto, zakończenie całego poszczenia, moi drodzy. I cieszę się bardzo, bo już będzie koniec, będzie można żyć w miarę normalnie. Turcy tam żyć w miarę normalnie, bo ja to tam żyję normalnie. Ale <laughs> nawalam cały czas, bo tego nie widać, bo ta gąbka to wszystko wciąga. <coughs> Także moi drodzy, ciocia ma też w niedzielę urodziny, więc pewnie w sobotę mamy taki plan, żeby jechać, moi drodzy, do... Z makijażem czy bez, i tak jestem piękna. <laughs> Nie, ja to wiecie, wariatka jestem. Ale nie widać jakiejś różnicy, czy mam ten makijaż, czy nie mam. Trochę tutaj, trochę tam i jest okej. Ten zestaw sobie zostawię w samochodzie na tak zwane awaryjne te, no.
Ciocia ma w niedzielę urodziny, we wtorek ma Elif urodziny. Muszę przygotować przyjęcie dla Elif. Delikatnie maźnimy, bo to nie wiadomo, co to za kolor, bo czasami mi się tutaj nie sprawdza ten kolor. Nie mam czym rozczesać brwi, to jest problem, kurczę. Bo tym to tak nie za bardzo. Jak za mocno dam, to będzie mocno widać. Ja nie chcę ich czarnych zrobić. Miał być taki brązowy, lekki, ale dobry. Później ściągniemy ten nadmiar czymś w domu. Nie ma tragedii, dobra. I Elif ma urodziny, które będziemy też wyprawiać za tydzień w sobotę. Przychodzą koleżanki, jeszcze mam tyle w ogóle do spraw do zrobienia z tym wszystkim, że nie mam pojęcia, nie wiem, jak to ogarnę. Także będzie parę dziewczyn, koleżanek z podwórka, ze szkoły, z przedszkola. Tak, w sobotę mamy plan, żeby jechać do Nürnberg, kupić baklawę dla po prostu w prezencie, bo się Ramazan, zakończenie Ramazanu, więc w prezencie baklawę kupić. Ale okaże się co i jak, bo czy nam się będzie chciało jechać do tego Nürnberg specjalnie, czy my tam pewnie pochodzimy, zjemy, pójdziemy do tureckiego marketu, pójdziemy do tureckiej restauracji, kupimy baklawę i wrócimy. No, także tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, Judi, maluj te rzęsy, bo się nagadałaś. Próbuję ten tusz, moi drodzy, po raz pierwszy, z tego względu, że ostatnio kupiłam drogi tusz, który mi się sprawdził, bo zazwyczaj jak kupuję drogie tusze, to one też mi się nie sprawdzają. I tak raz kupuję drogi, raz kupuję tańszy, żeby po prostu wypróbować. Ten widziałam gdzieś na Instagramie. Jest odcień różowy, znaczy to jest czarny tusz, ale opakowanie to jest niebieskie, ale jest też jakieś takie fioletowo-różowe jakby. Więc sprawdzimy. Oj, żeż ty. Szczoteczka, jak widzicie, coś takiego. Widać, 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 widać. Więc może się okaże, że jest to ok. Dobrze, że w aucie lusterko jest. <laughs> Dobra, maźniemy rzęsisko. Ono, ja nie wiem, gdzie ja tak to podołam. Bez masażu dzisiaj kamyczkiem, no szkoda. Jakiś suchy ten tusz. Kurde, w mole jeża. No nie wiem. Tak się wydaje mokry, ale taki wysuszony się wydaje też. Jak go wyciągam, ma pogrubiać i wydłużać. Nie ma co wydłużać u mnie, bo ja rzęs prawie nie mam. <laughs> Także wydłużyć to nie za bardzo, ale ciapniemy go tutaj trochę. I nie, no nie jest mi wygodnie. Jak to ściągnąć to lusterko? W plecaku nie mam lusterka? Nie, plecaka nie mam. Kurde, torebkę mam. Dobra. I tak powiem wam, że 21 zł, za 21 euro za takie kosmetyki. Można coś z tego wykminić, tylko na pewno nie tą gąbeczką, bo ona wsiąkła, kurde, wszystko prawie, że. Ale można i wykminić jakiś makijaż. <coughs> <coughs> Wybaczcie, bo grypa panuje. W przedszkolu już jest ogłoszenie, że jest grypa. No i już mnie coś bierze oczywiście. Uf, uf, marszczek sobie Judi narobisz. Jezus Maria, sąsiad patrzy. Sąsiad nie. A, bo to jak sąsiad. Poczekajcie, pomaluję te rzęsy, bo się nie mogę skoncentrować. Dobrze, moi drodzy, tak to wygląda. Kolejny mój błąd, już wiem jaki na pewno. To jest to, że kupuję pogrubiający tusz i on mi po prostu skleja rzęsy. Więc wydłużający ok, ale pogrubiający w moim mnieniu to się nie sprawdza, bo mam jakby mnie to pokleiło. <laughs> Ale nie ma tak źle, zobaczcie. Tutaj by trzeba było poprawić trochę. O, roztegujemy je ładnie palcem. O. I te też ładnie rozłożymy. O. No i nie ma, nie jest źle, jak na taki makijaż. No, chyba wejdę do DM albo do Muller <laughs> i walnę sobie jakiegoś tutaj, kurde, <laughs> podświetlacza, bo się źle czuję. Dobra, czy się sprawdziło? Wszystko jest ok. Usta niepomalowane. Wszystko jest ok, tylko kurczę, powiem Wam tak. Ta gąbeczka nie jest ok. Znaczy pewnie jestem odzwyczajona, bo zawsze się malowałam gąbeczką. Pewnie jestem odzwyczajona od gąbeczki, bo maluję się teraz pędzlem i ona po prostu jakby mnie to zassała to wszystko. No zobaczcie. Widzicie, ile tu jest tego wszystkiego? No. Dobra, to sobie schowam na później. Zresztą co nie zużyję, to moja chrześnica zużyje, to nie ma problemu, zawsze jej tam kosmetyki podsyłam. O, żeż mordę. <laughs> Jaki kurde róż. Ja cię sunę. Wzięłam specjalnie taki pod poliki, ale no... Na polikach nie widać, ale na ustach to widać. Ostro. Ostro poszło. Ora. Nie ma tragedii. Nie? No i taki challenge Judi. <laughs> Można się pośmiać trochę. Nie ma tragedii. Jeszcze tutaj pociągniemy, że... O. Dobra, głodna jestem. Tak myślę, czy tu nie iść do mojej znajomej na kebaba, bo moi znajomi otworzyli tutaj. Moi znajomi ze szkoły, których nie, ja z nimi w klasie nie byłam, ale syna z nimi była w klasie. Więc otworzyli tutaj kebaba i tak myślę, czy nie zahaczyć kebaba. Ale moje rzęsy, no zobaczcie. Tragedii nie ma, moi drodzy, ale no to nie jest tusz dla mnie na pewno. Brylki moje.
Nie ma. Ale te brwi jakie! <laughs> Jezu, je by trzeba było rozszczotkować czymś. A nie ma czym. No okej, dobra. Idę jeszcze tu gdzieś może pochodzę, może jednak zjem albo nie zjem, zobaczę, czy chcę teraz jeść. Jestem głodna, ale czy wcisnę kebaba tak z rana? Sabach, sabach. Rano, rano. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, za chwilę się do Was odezwę, moi drodzy. Dajcie znać, jak Wam się podał szybki makijaż. I w ogóle dajcie mi znać, bo wiem, że dużo kosmetyków w Polsce nie ma. Z Essence jest właśnie teraz, to już w zeszłym roku, bo ja kupowałam to w zeszłym roku. To jest bardzo fajne właśnie na lato, takie delikatne, ale jest teraz, są nowe takie do utrzymywania, takie w sprayu, spray taki do utrzymywania makijażu. I ja z tego, co mi Ania mówiła, w Polsce tego nie ma. Ja Wam to pokażę w domu, albo pokazywałam, pokażę Wam. Że po prostu utrwala makijaż i są trzy typy, jest różowy, niebieski i czarny. Czarny do 18 godzin ponoć. Ja kupowałam, bo jak tutaj wejdę do Mule może będzie, to Wam pokażę. Ja kupowałam też taki w zeszłym roku z L'Oreala za 10 euro i był mega. I reklamowany był właśnie na Instagramach, TikTokach i można było zrobić makijaż, spryskać i można było w tym pływać i to nic nie puszczało. I on naprawdę był dobry do Turcji na te upały. I ja Ani też kupiłam i wysłałam. I zaraz Wam pokażę. Chodź, chodź w takim bądź razie do tego. <laughs> Zobaczcie, to jest ten z L'Oreala. Bardzo dobry. A tu są te, zobaczcie. Ten czarny ja kupiłam sobie i Ani, a tych nie próbowałam jeszcze też, ale to do 18 godzin. Z takich nowości to jest to. Taki podkład takim tym. Takimi kulkami, zobaczcie. I chcę to też kupić sobie wypróbować, ale już na lato. 15,99 kosztuje. Takie o. Nie wiem, czy to zobaczycie dobrze. No tu będzie lepiej widać, widzicie? Takie coś jest. Dużo jest nowości w ogóle. Bardzo dużo. Tu jest kolekcja wielkanocna, powiedzmy, wielkanoc wiosenna taka. Już resztki. Co jeszcze? A, to też jest fajny. Taki pod makijaż. I co jeszcze z nowości, moi drodzy? To jest też fajne. Jak widzicie. Też lubię te podkłady i tu możecie kupić, zobaczcie, za 13,95 1 plus 1, więc to jest oferta, bo normalnie to kosztuje 10 euro i to kosztuje też około 10, ponad 10, więc jest okazja w Muller. Możecie kupić sobie taki ten zestaw. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, pokazałam Wam tam takich parę perełek z Niemiec, takich nowości, nie nowości, i tych, które są fajne i się sprawdzają.
Trochę sobie tutaj takiego położyłam świecącego tego, bo jakoś mi tak brakowało tego glow, więc na palec sobie tam wzięłam taki w płynie i se mazłam, no, żeby już nie kupować ekstra, bo w domu tyle <laughs> tego jest, że no. A taki makijaż sobie zrobiłam, bo mówię, siedzę i tak czekam, więc przyda się. Dobra, moi drodzy, żegnam się z Wami, dajcie znać, co tam u Was słychać, co tam porabiacie i co chcecie, żebym Wam jeszcze pokazała z takich właśnie drogerii, o. Także żegnam się z Wami, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, pa!